Witam wszystkich serdecznie w telewizji deserowej deserek kropka T V. W dzisiejszym odcinku zrobimy napój jogurtowy Malinowa Rozkosz. Do przygotowania naszego napoju potrzebne nam będzie pięćdziesiąt deko malin, mogą być mrożone, jogurt naturalny jeden litr, cukier kryształ cztery łyżeczki, dwie łyżeczki soku malinowego do dekoracji. Do blendera wlewamy nasz jogurt. Następnie dodajemy maliny, dodajemy cukier i wszystko dokładnie miksujemy. Następnie przelewamy do szklanki, dodajemy łyżeczkę jogurtu naturalnego i polewamy sokiem malinowym. Jogurt powinniśmy odstawić na sześćdziesiąt minut do lodówki, aby dobrze go schłodzić. Zapraszam na naszą stronę w w w kropka deserek kropka t v. Tam znajdziecie więcej ciekawych i smacznych przepisów. Smacznego!